O, spadł.
Czyli trzecia próba nieudana. Fachowiec zmienia na drugi klej.
W sumie to logiczne. Pan wierzy, że zna się na robocie, więc problem musi leżeć w kleju.
Co jest? Na Wilanowie. Przyklejam na sufity takie panele styropianowe. Co mi w ogóle nie chce się trzymać tego, bo odpadają. Jeszcze trochę nie potrzebuję. Chyba zaraz to rzucę.
Proszę pana, bardzo byśmy chcieli, żeby pan dokończył jednak naszą robotę.
Dziękujemy za wysłuchanie prośby.
O, teraz widać, że to ma jakiś...
Teraz to wyjdzie bokiem. <laughs> Ale jest inna technika smarowania teraz, na tak zwanego węża.
Byleby ten wąż boa nie zadusił fachowca.
Czwarta próba i pierwsze podejście na drugim kleju.
Czwarta próba i pierwsze podejście na drugim rodzaju kleju.
No powiedziałem to przed chwilą.
Powiedziałem to przed chwilą.
Stosowanie prawa pięści w wykończeniówce pachnie nam desperacją.
Jak widać, panel jest dosyć delikatny. To już się nie odkształci.
Pięści solidne, co innego robota.
Generalnie trzeba panel posmarować, przykleić i już nim nie ruszać właśnie, bo jak się nim będzie ruszać, to już będzie tak.
Chłopaki, dlaczego pan pozbywa się tych pięknych wzorów?
Obawiam się, że fachowiec właśnie sprząta.
Raczej ukrywa ślady zbrodni.
Łukasz, ale to też nie jest rozwiązanie. Co, ucieczka?
Wycofanie się na z góry upatrzone pozycje.
Dobrze, dobrze.
Właśnie, że niedobrze.
Dobrze, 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 dobrze.
A co pan teraz robi?
Chyba pan się pakuje, Łukasz.
Nie, chyba na pewno.
Ja muszę złożyć broń. Mogę dać numer do majstra.
Klapka zapadła.
No to wie pan, no to słabo, bo to jakby już jestem w plecy w tym momencie.
Cześć, mam oddać panu pieniądze za klej?
No za te kleje, no to to jest stówka, no bo ten panel to jest, no już on się nie nadaje w tym momencie.